Siemaneczko widzowie, dzisiaj będziemy grać sobie w The Nike Air Airphoria. Airphoria, nie, nie pytajcie, dlaczego tak czytam. Jeszcze potem sobie idziemy do sklepu, wam skinki pokażę, ale to dopiero na końcu. Na początku sobie przejdziemy troszkę tej mapki, bo tu chyba taki parkour jest, czy coś takiego. Dobra, y, ja was nie będę trzymał dwudziestu sekund. Widzimy się za chwilkę. Dobra, ludziska, już. Rozpoczynywanie gry, rozpoczynanie gry. Okej. Okay. Teraz jakiś film? O, film, no. Dobra, ludzie, to już jest końcówka. Fajny budzik w ogóle pociągowy. Nic nie mogę kliknąć. O, już wolę. Dobra. Tutaj mamy butelkę. Air Maxa dziewięćdziesiąt siedem. Okej. Używamy. Czekajcie, teraz Dobra. Chwilkę sobie poczekam, a, ale bez was. cztery, dwa, zero. Dobra, lecimy tutaj do trąby powietrznej, tak? Uwaga, uwaga. Lecimy gdzieś. Fajnie zrobiona mapa. Ogólnie możemy sobie jakby bucik w stronę, wolniejszy jest. Fajne! Fajne, wiesz, to szkoda, że tego wcześniej nie było, po prostu to zagram. To dopiero dodali w to. W którą stronę teraz lecieć? A w żadną.
Miasteło. I mamy się tego czegoś bać. Nie wiem, o co w tym chodzi. Okej. Okay. Tutaj to ja... Okej, jeszcze chyba dwa. O kurczę. A jak to wszędzie jest toalety. To mnie nie dotyka. Dobra, nie widzę. Dobra. Biegnę, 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 chowam się. Poleciałem. O ty! Kurczę. Nie wiem, teraz gdzieś trzeba iść. Tam gdzieś? No tak. Tak. W złą stronę pojechałem. Osobiście. Ej, fajnie, bo to jest nieskończony speed. O, ty. Zbanował mnie. Zostaw mnie. O, ty. Kurczę. Tam ci jest. A, dobra. Dobra, tam. To jest tak. Tutaj tam gdzie robisz? Troszeczkę też. O nie. O kur. Nie. To fajnie, tak? Okej, zakręcę sobie. Lecimy, tutaj jest łącznik jakiś. Kiedy światło zmieniło się na czerwone, użyję emotki. Ja się tu używałem emotek, nie wiem chyba. A tą emotkę w ogóle dostałem od jakiegoś znajomego i jeżeli... Nie wiem, chyba to nagrywałem, nie pamiętam. Jeśli ktoś wie, to to, to, to proszę powiedzieć, bo ja nie wiem. Ej, oni mają Nike! Ej, ale to ładnie wygląda. No, ale czekaj, bo coś się otworzyło, nie? Kurczę, nic się nie otworzyło? Guziczek kliknął. B, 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 B. Kurde. B! No czemu ja nie mam nigdzie B? B mi nie działa, jeszcze guzik guziczek jest. Kurde, B. Nie wiem, B. O, ja zaraz takiego rage'a dostanę, ludzie. Emotka. Takie drzwi ktoś to chyba powinien otworzyć. Nie wiem, bo jeszcze tego nie grałem. B, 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 B. G, G, W, P. Good game. G G.
Czemu to się nie chce otworzyć? O, tego ja nie rozumiem, ludzie nic nie rozumieją. A, o, no coś się otworzyło, tylko nie wiem jakim sposobem. Dobra, lecimy na górę. Może tu czasem coś na jasno tam. Tu chyba trzeba iść. Ale wiecie co, najlepsze jest to, że jeszcze tego nie grałem. I że ja nie wiem w ogóle, o co tu chodzi. E, tutaj trzeba coś otworzyć, tak? Typek otwiera. A ja biorę gala. O kurczę. No i przejechałem. No i trzeba wlecieć, tak? O, no. Jezus! Co to jest takiego? Wejdzie to luz. To mi nie chce wejść. O, ej, ale fajna animacja. Ej, to jak to z kibelkiem. Ale nie wiem, gdzie się teraz biegnie. Pokazuję, że nie. Tutaj to już byłem. Tutaj chyba. Gdzieś tu myślę, że to. Dzień dobry. A tam jest kolejne takie coś. To jest takie coś. Ale szkoda, że jeszcze tego nie przechodziłem, bo jakbym ten, jak to z pięć razy już wcześniej, to by było łatwiej. Dobra. Ja, ja sobie poczekam. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No fajno. Dobra, tutaj coś jest. To myślę, chyba trzeba tutaj gdzieś, no. O. Coś takiego. Nie wiem, czy ja dobrze idę w ogóle, bo jeszcze tego nie wiem, mówię. O Jezus. Tutaj to? O nie. Tutaj. Jaka strzałka widać. Nie, nie gadaj, że ja spadłem. A znowu tutaj. Nienawidzę tego miejsca. Ej, tak w ogóle to... Yy, pff, dużo teraz osób zda do ósmej klasy pewno. Albo nie. <laughs> I niedługo jest zakończenie roku, w piątek na pewno w Warszawie. Więc życzę każdemu zdania. Oprócz tych nieuków, co nie chcą zdać. To, to im życzę, żeby nie zdali. Dobra, nie wiem teraz co, po prostu. No.
Dobra, właśnie tutaj co, tutaj mnie zabije? Pada? No to dalej. Przepłyń przez tunel z powietrzem do miasta Air Max. Ja będę patrzył, gdzie te typy idą, bo oni to mogą do mnie latać. Nie wiem, gdzie jeszcze to jest. Tu jest coś. Tu jest tunel powietrzny. Ej, chłopie! Nie wiem, co ty tu robisz. Ale lecę tam cię. Okej. Buty. Co to ma być? To ja nie chcę... To jest jaka szkoła taka. Chciałbym taką szkołę mieć. Wow! Ale się szybko leci! O, już tylko nie leci! Okej. Jest miasteczko. Są bociki. Jest but. I są pudełka. Czy co? Typy. Chyba jest kardzik. Tak, nie wiem po co. Jeśli ma, daj piłkę, daj piłkę. Chodzę na treningi kosza. Dobra. O ty! Ty mały jeden. Dobra, teraz. Właśnie takie coś. Gdzie? Co mnie pchasz to? Kurczę. <coughs> Ale jestem lekko chory. <coughs> Ej, przepraszam bardzo. Bez. Yy, dobra, yy, tutaj mamy monetę. W ogóle to ja już nie wiem, chyba już skończyliśmy tę grę. Ja nie wiem, czy to jeszcze coś można robić. Jakby... Coś nie wiem. trzydzieści sekund. Otworzyłem to. Otworzyłem. To jest to samo co w podziemiu? Parkour. Nienawidzę parkouru. Gdzie teraz? Tutaj. czternaście sekund na przejście parkouru jakiegoś cholernego. Spadłem. Odpal się. O, czterdzieści. Nie wiem. Ty! Co to ma być? Jak ja tego w czterdzieści sekund nie przejdę, to ja jestem bambikiem, nie mam fałdolców. Jak nie mam fałdolców, co? Nie no! Ty! W moim bambiku gadanie to się do... Ach, jak trzydzieści sekund to przeszłam, przeszedłem, przeszliśmy, przegrałem. No, tyle jak tutaj to możemy to ująć. Nie wiem co dalej. Nie da się skoczyć. Oż ty! Są jakieś wygibasy z Hollywood, ludzie. Minuta. Ludzie, to jest parkour, ludzie, to jest wyższa klasa, to jest trzecia klasa podstawówki. Osobiście jestem w trzeciej klasie podstawówki.
To to? Koszty, oszukali mnie. Nie wiem co dalej. Naszego buta zabrać gdzieś? Ty! Ile mam? Minuta tyle. Pół godziny. Jakie pół godziny? Pół minuty. Szkurde, nie, nie gram tego. Dobra widzowie, teraz idziemy już do szafki. Opuścić rozrywkę i powrócić do lobby. Oczywiście. Tutaj mamy coś, czego nie będę kupował na razie. Ale fajne. Dobra widzowie, to już było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie. Mam nadzieję, że nie pomijaliście. I no. Eluwina.